To wydarzenie, które jest wydarzeniem pierwszym w takim formacie na naszym terenie. Jest ono dedykowane farmaceutom szpitalnym, pracownikom aptek szpitalnych, pracownikom także tych punktów klinicznych w szpitalach. Jest to wydarzenie, które ma bardzo mocno rozszerzyć kompetencje farmaceutów, zarówno poprzez przekazanie tej fachowej wiedzy o tym, jak wygląda rynek, ale także poprzez formę warsztatową, gdzie można przepracować pewne tematy, zmierzyć się, sprawdzić swoją wiedzę i nabyć nowe informacje, które mogą być przydatne w praktyce zarówno farmaceuty szpitalnego, jak również farmaceuty klinicznego. No i tego typu wydarzenia są niezwykle ważne dla nas. Oczywiście poza tym, że pełnią funkcję integracyjną, to szczególnie w tym przypadku mają one za zadanie także uzyskanie wiedzy od swoich kolegów praktyków, jak wygląda praca, z jakimi problemami się mierzą i w jakim kierunku zmierza ich praca. Jest to niezwykle ciekawa forma spotkań, gdzie właśnie koledzy kolegom, praktycy praktykom przygotowują wykłady czy warsztaty. Jest to bardzo ciekawa formuła i mam nadzieję, że będzie jeszcze realizowana w kolejnych latach.
Sympozjum znacząco pomaga farmaceutom w ich pracy, możemy wymienić się swoimi doświadczeniami, to jest, myślę, najcenniejsze. Oprócz części wykładowej są też te części warsztatowe. Myślę, że to jest jakby najcenniejsze i dlatego ludzie tak lgną tutaj, bo mamy taki realny wpływ, realną dyskusję, możemy wymieniać się naszymi spostrzeżeniami, możemy dopytywać. Także myślę, że to jest najważniejsze.
Druga część naszego sympozjum jest to część warsztatowa, gdzie farmaceuci pracujący w aptekach szpitalnych naszego regionu, regionu kujawsko-pomorskiego, jak również pracownicy naukowo-dydaktyczni Collegium Medicum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu dzielą się swoją wiedzą w formie warsztatowej, czyli uczestnicy mają szansę wybrać tą swoją przestrzeń zawodową, która ich najbardziej interesuje.
Każdy z uczestników miał szansę wybrać tą przestrzeń, w której czuje się najlepiej, albo też tą przestrzeń, która jego zdaniem jest interesująca, ważna dla jego aktywności zawodowej. Warsztaty mają formę ograniczoną pod kątem liczby osób, tak? Tam mogą uczestniczyć w zdecydowanie mniejszej ilości, w mniejszej liczbie uczestnicy i w związku z tym wydaje się, że ta formuła w jakiś sposób też wpływa na włączenie pewnej możliwości interakcji między uczestnikami. Mamy też warsztaty takie pokazowe, gdzie przedstawiamy nowoczesne rozwiązania, jeżeli chodzi o wyroby medyczne, środki ochrony indywidualnej stosowane w przestrzeniach aseptycznych i to też dla wielu osób wydaje się być interesujące. Widzimy to po liczbie zgłoszeń na poszczególne warsztaty. Warto zwrócić uwagę na liczbę uczestników, tak? Jest nas bardzo dużo, co z mojej perspektywy świadczyć może o tym, że prawie, prawie wszyscy farmaceuci, którzy mogą uczestniczyć w spotkaniu farmaceutów szpitalnych województwa kujawsko-pomorskiego, czyli tych, którzy pracują w aptekach szpitalnych naszego regionu, jest tutaj obecna. Pokazuje to, że spotkania tego typu mają sens, mają bardzo ważny cel i myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak po chwili odpoczynku zastanowić się, w jaki sposób podjąć wyzwanie kolejnego spotkania, myślę, w przyszłym roku.